Hej siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i co dzisiaj powróciły skiny z Akademii. Pieseł za tysiąc pięćset wraz z nowym stylem streetwear, tak się tutaj prezentuje. Przybornik psiaka za dwieście, gryzak za pięćset, zestaw ruszane strefy za tysiąc sześćset, bananowy cios za osiemset, mały bączek za pięćset, elektryczny swing za pięćset, brokat za pięćset, wstrząsław za tysiąc pięćset, zestaw rysunkowy miauśniak za tysiąc pięćset, jeśli mamy muzykę, rysunkowy miauśniak za tysiąc czterysta, dziesięciotonowe hantle kreskówkowe za osiemset, wskakuj za dwieście, hej tam za pięćset, poki, oto ja, krejzol, frajda, pełny przechył, shout za czterysta, poskacz sobie, podkręć atmosferę za pięćset, zestaw prehistoryczne przyjęcie za dwa tysiące czterysta, jeśli mamy malowanie, komando triceratops za dwa tysiące, rex za dwa tysiące, skamieniały lotnik za pięćset, ryk gada za pięćset, Trias za trzysta, Dino za trzysta, zestaw Wieczna Walka za trzy tysiące, Anielica za dwa tysiące, Niebiańskie za pięćset, Cnota za osiemset, Malcore za tysiąc pięćset, Złe Oko za tysiąc dwieście, zestaw wulkaniczny skrytobójczyni za dwa i pół tysiąca. Mi tyle pokazuje, bo on cały zestaw, normalnie ten zestaw jeśli magicznego itema kosztuje tysiąc sześćset, Kastor za tysiąc pięćset, Elmira za tysiąc pięćset, Kostur Maga za osiemset, Magiczne Skrzydła za tysiąc dwieście, Azuki za tysiąc czterysta. Wraz to jest takimi kilofami. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub z łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.